Cześć, witajcie, z tej strony Paulina. Dzisiaj możecie zobaczyć film, taki przyspieszony film z tego, jak maluję obraz. Będzie to akt kobiecy. Teraz możecie zobaczyć, z jakich narzędzi korzystam. Jeśli chodzi o farby, są to farby olejne z firmy Renesans, ale także mam również inne marki w moim pudełku magicznym z farbami. Są to farby mojego dziadka, który był również malarzem. Jeśli chodzi o pędzle, to używam w zasadzie tylko dwóch, najczęściej tych właśnie dwóch grubszych, a szczegóły wykańczam na obrazie takimi cienkimi pędzelkami. Do malowania używam również szpachelek. Jeśli chodzi o to, w jaki sposób je wykorzystuję, to oglądajcie dalej, wkrótce Wam opowiem. Ok, w takim razie zaczynamy. Jak widzicie, korzystam z techniki kwadratów. Mój dziadek również korzystał z tej techniki. Polega ona na tym, że zdjęcie, na którym się wzorujemy, musimy podzielić na kwadraty, następnie kwadraty również narysować w naszym płótnie, a później przy rysowaniu szkicu mamy o wiele prościej, ponieważ jakby przenosimy nasz rysunek kwadratami, dzięki czemu zachowujemy wszystkie proporcje. No jest to dużo szybsze, łatwiejsze, nie trzeba aż tak kombinować, myśleć nad tymi proporcjami, po prostu kwadrat po kwadracie i wychodzi nam super proporcjonalne ciało kobiety. Czas przygotować paletę. Jak widzicie, ja korzystam z drewnianej. Pierwsze co robię, to wyciskam farbę biel cynkową. Jest to moja baza. W tym obrazie użyłam żółcieni kadmowej jasnej oraz Yellow Pale z firmy Maris, a także czerwieni kadmowej z tej samej firmy oraz Rembrandt Rose. A na koniec oczywiście czerń z winorośli. Do rozcieńczania i mieszania farb ze sobą używam oleju lnianego firmy Szmal. Jak widzicie, już tutaj gotowa paleta, wymieszałam te kolory. Wydaje mi się, że jest dość ciekawa, zwłaszcza że z małej ilości kolorów bazowych. Nie czekam, przystępuję do malowania. Zwykle na początku wybieram sobie taki kolor bazowy, którym pokrywam większą część, a dopiero później używam takich ciemniejszych barw i tworzę takie cienie.
Teraz przystępuję do malowania tła i jak możecie w dalszej części filmu zobaczyć, będę korzystać ze szpachelek, więc oglądajcie uważnie. Teraz już w zasadzie koniec praktycznie, zajmuję się tylko tłem i jak ja to nazywam, psuję trochę nasze ciało kobiety, ponieważ lubię taki efekt, gdy to tło się tak wylewa na ciało, dzięki czemu tak to się wszystko rozmazuje, wtapia jakby w to tło. Gdy cały obraz wyschnie, przejdę do ostatniej już części, czyli do złocenia obrazu, ale będziecie mogli to obejrzeć w kolejnym filmie. Dziękuję, że byliście ze mną i oglądaliście, jak maluję. Zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym filmie.